Po przystanku Wiedeń ruszyliśmy w dalszą drogę. W związku z tym, że terminy nie wymuszają na nas pośpiesznej jazdy, zwiedzamy. Pierwszy przystanek tego dnia to austriackie miasteczko Trofaiach. Miejsce to ukryta perełka Styrii, gdzie Alpy spotykają się z ciszą i autentycznością. Kiedyś było to miasteczko górnicze. Teraz to idealne miejsce, by zwolnić i oddychać pełną piersią. Po tym wartkim strumieniu wiem, że góry są w pobliżu. Nie obyło się bez uzupełnienia płynów i było też coś na ząb. Poszliśmy za potrzebą i powiem wam, że chciałbym, by u nas doczekać się takich toalet w małych miejscowościach. No nic, jedziemy dalej.